Cześć, witajcie na kanale Misiolina i w pierwszym filmie z SSO po latach. Jak już pewnie wiecie, dzisiaj SSO wypuściło aktualizację z naszymi odnowionymi postaciami i postanowiłam nagrać do tego swoją reakcję. Jeszcze na nic nie patrzyłam, widziałam tylko tę ikonkę. No dobra, zobaczmy. Czemu? Chwila. Nie to. Czemu ona tak patrzy w ogóle? O, chodźmy to zmienić od razu. Najlepiej. No jakoś się rusza w tym siodle, no ale... <laughs> Dobra, czyli to jest ta najchudsza sylwetka. To jest ta druga dopiero w ogóle. Myślałam, że to jest już jakaś pod koniec. Zostawmy to może. Nie wiem, jak to skomentować. Szczerze to nie wiem, którą twarz mam wybrać. W każdej mi coś nie pasuje. Wszystkie są jakieś takie... Nie wiem. Jedna była chyba tylko taka... Chyba ta? No ta chyba była najlepsza. W miarę przyzwoita się wydaje. No dobra, będzie ta już. Każda inna to tak jak mówiłam, coś jest nie tak w nich cały czas. A nie, to nie tu jeszcze. Oczy. Jakie ja miałam wcześniej? Szare chyba, nie? Może sobie dam inne jakieś teraz. Chyba jednak zostawię te szare. Więc zobaczmy tak. Może. Brwi. Czy ona może się nie ruszać?
Nie wiem. Te są chyba takie. Okej. Kolor. Dajmy ciemne po prostu. Niech jest. Strasznie kwadratowe są nadal. Myślałam, że je jakoś poprawiam. Ale jednak chyba tak nie zrobili. Mogę przybliżyć jakoś? Chyba nie. Taki klocek, no. Twarz chyba może właśnie zostać. Może bardziej blady sobie wybiorę odcień. Niech już jest. Jak jest. Powiedzmy. Okej. Albo jeszcze zobaczę tylko. Dobra, już jest lepiej niż było. Chociaż tyle. Ale mi się ścięło wszystko. Bawi mnie to, jak ona biega w ogóle. <laughs> Chodzi normalnie chyba. Ścina strasznie. Nie wiem, czy mnie nie wywali zaraz. Mogę wejść na konia? Chyba nie. Dobra, zobaczmy jeszcze dokładnie, jak się porusza w siodle.
Super.